Tuż po godzinie 10 na rynku pojawiło się kilkaset osób, zarówno pełnosprawnych, jak i niepełnosprawnych. Byli uczniowie jaworznickich szkół, nauczyciele oraz władze miasta. Dziś rozpoczęły się Dni Godności Osób Niepełnosprawnych, które odbywają się już po raz 15. Uczestnicy Dni Godności przemaszerowali z rynku do hali widowiskowo-sportowej w centrum, gdzie zainaugurowano uroczystości. Jako pierwsza głos zabrała pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych Maria Materla, która powitała wszystkich zgromadzonych gości.
Niech Dni Godności Osób Niepełnosprawnych w naszym mieście będą pełne słońca. Po raz 15 obchodzimy Dni Godności Osób Niepełnosprawnych, natomiast po raz piąty będziemy obchodzili w czwartek Paraolimpiadę, która została włączona w obchody Dni Godności Osób Niepełnosprawnych. Pogoda chyba wyproszona, wykrzyczana przez wszystkie dzieci uczestniczące w tych dzisiejszych Dniach Godności Osób Niepełnosprawnych, młodzież i dorosłych.
Hala widowiskowo-sportowa była wypełniona niemal po brzegi. Uczestnicy Dni Godności Osób Niepełnosprawnych przywdziali biało-czerwone barwy i mieli ze sobą flagi Polski. Nie bez powodu pierwszym punktem obchodów w hali był mecz międzynarodowy w piłce nożnej halowej pomiędzy reprezentacją Polski, którą prowadził trener Rafał Polański, a reprezentacją Słowenii, którą kierował trener Jakub Drąg.
Dzieci, wszystkie, młodzież i osoby dorosłe niepełnosprawne są tak naładowane pozytywną energią. To są ich 3 dni, a dzisiaj będą mogli dać upust tej energii, kibicując zawodnikom z drużyn międzynarodowych.
W tym roku gościmy tutaj reprezentację Słowenii. To są osoby niepełnosprawne, reprezentanci fundacji. Przyjechali na zaproszenie warsztatu terapii zajęciowej Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Jaworznie i będą nam towarzyszyć przez te wszystkie 3 dni.
Rozpoczęto tradycyjnie od odegrania hymnów obu krajów. Następnie przy gorącym dopingu rozegrano pełen emocji mecz. Spotkanie zakończyło się remisem 4-4. Dni Godności Osób Niepełnosprawnych to ukłon nie tylko w kierunku osób niepełnosprawnych, ale także tych, którzy na co dzień z nimi pracują, nauczycieli i pedagogów.
Duże ukłony podziękowań należą się właśnie pod adresem wszystkich tych, którzy na co dzień pracują z osobami niepełnosprawnymi, są ich opiekunami, są ich terapeutami, wychowawcami. Oni nam dzisiaj też również tutaj towarzyszą i wspierają te nasze Dni Godności.
Większość z nich podkreśla, że kocha swoją pracę, a najwspanialszym uczuciem jest zobaczenie uśmiechu na twarzy swojego podopiecznego.
Dla mnie jest to sama radość. Ja nigdy na przykład nie spełniłbym się jako nauczyciel w szkole ogólnodostępnej. Dla mnie praca z dziećmi niepełnosprawnymi to jest to, co zawsze chciałem robić i wydaje mi się, że To wszystko zależy od podejścia.
Osoby niepełnosprawne to są osoby, które są bezpośrednie, autentyczne i takim uśmiechem potrafią po prostu sprawić, że cały ten trud pracy z nimi idzie gdzieś, gdzieś tam daleko, nie pamięta się o tych wyrzeczeniach, o tych problemach, które towarzyszą na co dzień. No i wtedy to jest największa chyba zapłata.
Dni Godności Osób Niepełnosprawnych potrwają 3 dni. Jutro na stadionie Azotanii odbędzie się piknik pod tytułem Zagraj ze mną, w ramach którego przewidziano pokazy artystyczne połączone z prezentacją placówek, zabawę taneczną, aerobik, pokazy służb ratowniczych, plenery plastyczne oraz pokazy techniczno-naukowe. Natomiast w czwartek w hali MCKiS odbędzie się piąta paraolimpiada od przedszkolaka do paraolimpijczyka.